Laila, jeszcze śpisz? Max! Max! Laila! Laila! Co ty tu robisz? Przyszłem pożyczyć zeszyt od chemii. O mamuniu! A! Laila, co się stało? Ja sobie śpię, nie mam na sobie jakichś ładnych ciuchów i przychodzi do mnie takie ciacho. I co ja mam zrobić w tej sytuacji? A, koszmar! I teraz nie wiem, co robić. Chcę pożyczyć ode mnie zeszyt. O matko. No dobra, muszę sobie jakoś poradzić. Cześć. Cześć. To mogę pożyczyć ten zeszyt od chemii? Ach, zeszyt. Bo niby chodzi tylko o zeszyt. Haha. No, to mogę pożyczyć? Aj, Max. Co ja robię? Pewnie, pewnie, już idę po zeszyt. Totalna porażka. Co to w ogóle było? Co się dzieje z tą Lailą? Nie wiem, co jej odbiło. Myślałem, że jest fajna, a coś się stało. No nie wiem, przyszłem po ten zeszyt, a ona coś mówi, że to coś więcej. Nie rozumiem jej. Uff, ile mam jeszcze czekać? O, proszę, to twój zeszyt. Czy na pewno tylko po to tu przyszłeś? No tak. Skucha. Jaka skucha? Wszystko dobrze, wszystko dobrze, wiesz. O matko, przepraszam. <laughs> Ojejku. O, to twój zeszyt. <laughs> Dobra. Może puścisz ten... Dobra, to pa. Pa. O, a tak a propos, to ładnie śpiewasz. Idę obudzić tej. Taylor? Zgadnij, kto u nas był.
Ła! Dziewczyno, ja tak sobie spałam. A ty mnie budzisz. Co mnie obchodzą twoje problemy i tak dalej.
Ej, tej! Ha!
Haha, gleba.
Co mnie obchodzą jej głupie problemy? I tak dalej. Przecież ja mam własne życie. Nie obchodzi mnie ona i w ogóle cały świat mnie obchodzi. Ja jestem królową tego świata.
Co ona sobie myśli, że jest królową tego świata?
Dokładnie.
Ach. Ach.
No, co chcesz?
No, może mnie wysłuchasz?
O, jeśli dasz mi dychę.
Nie mam mowy. Moje kieszonkowe się już skończyło.
Albo mi dasz, albo powiem Maxowi, że go kochasz.
Dobra, dobra, dam ci dychę.
No, dobra, co tam masz?
Och, nie mam dychy, ale dam ci co chcesz.
Dobra, ale ja się pytam, co tam gadasz?
No, Max dzisiaj położył mi łapkę na łapce. A, czadowo, nie?
Mało mnie to obchodzi. Idę zrobić sobie śniadanie.
Hej! Wysłuchaj mnie! Ach, ten zeszyt dotykała Laila. Ta boska dziewczyna. Tylko co jej się stało?
Uuu, zakochany.
Skąd ty się tu wzięłaś?
Drzewa, wiesz? To jest nasz dom.
Ach.
Hello, ty myślisz?
Ale mój pokój.
No i co mnie to?
Ach, idę zrobić sobie jakąś grzankę.
Matko, tylko grzanki, grzanki i grzanki. No co za brat! Chyba nikt takiego by nie chciał.
Lubię grzanki, bo są smaczne. Najbardziej lubię z masłem i kalarepą. A na sam wierzch kładę dorsza. No, to idę zrobić te grzanki. Taylor, gdzie ty idziesz?
Do siostry Maxa. Jest tego samego charakteru i tak dalej.
To ją lubisz?
No, dziewczyno, ona jest najlepsza.
Posłuchaj, idę z tobą, idę z tobą!
W życiu nie zrobisz mi tym razem obciachu.
Jeśli ma tam być Max. Nie zrobię.
Nara.
Nie, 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 nie. Przecież też mam prawo tam iść. <laughs> Oczywiście Max mnie pewnie zaprosi, nie?
On robi chyba chemię, z tego co słyszałam.
A może? Ale i tak tam pójdę. <laughs>
Co naprawdę, ty jesteś tak zabujana, jak jakiś zakochana gołąb.
No co ty? On na pewno też jest we mnie zakochany.
Poza tym, aha, i muszę się wystroić, bo ona, wiesz, jaka jest taka modniara, taka, wiesz. Gdzie jest ubranie? To chyba gdzieś tam, czy tam, tam.
Nigdzie.
Powiedz mi! A właśnie, gdzie ta dycha? Co miałaś mi dać? Nie, uciekaj!
Jesteśmy sobie zabujani, to fakt. Taylor! Ach.
Dzieli nas tylko jedna ściana. Jesteśmy sobie zakochani. Jesteśmy w sobie zakochani, to fakt. Och, Maxie, jakiś ty wspaniały. <laughs> To tylko trenowanie, a potem będzie prawdziwy całus. Mua.
Co ty wyprawiasz?
Taylor, nie twoja sprawa! No co, trenuję sobie buziaki. Jak w końcu mój pocałunek z Maxem się uda, to muszę dobrze wyjść. Haha, taka jestem ja.
Ech, pogram sobie na komputerze. A nie miałam iść przecież do Gold. Masakra. I jeszcze ona mnie zatrzymała tym swoim gadaniem. Aha, i gdzie moja dycha? Laila!
Nie dam ci tej dychy! Nie dam ci tej dychy!
Oż ty zła! Obiecałaś mi!
Wcale nie! Zaraz przyjdzie Taylor. Oby Laila przyszła z nią. Muszę tam iść, jesteśmy w sobie zakochani, nie rozumiesz?
I co? I mało mnie to obchodzi. Idę do mojej przyjaciółki.
Ciąg dalszy nastąpi.